Dzień dobry. W promieniach słońca po raz szesnasty. Witam się z wami. W głosie jeszcze smutek. Idę jeszcze, kochani. I jestem cały czas w tym procesie doświadczenia tego czegoś niewypowiedzianego. czterdzieści osiem godzin takiego dziwnego stanu w środku. Ale po to się ma ścieżki, na których się dokonuje transformacja, żeby świadomie w nich iść. Chciałam się trochę bardziej uśmiechnąć i, i wyrażać moim głosem radość. Ale nie można, nie można sztucznie okazywać czegoś, czego nie ma w środku na dany moment. Jest mi po prostu dziwnie. Jest mi smutno, jest mi dziwnie. Tak zabrakło mi tak jakby, nie wiem, tego wewnętrznego powera. Ja wiem, że to wszystko trwa, że to nie jest tak, że coś się pojawia i momentalnie znika. Procesy w nas trwają. Jedna krócej, jedna dłużej. Poszłam dzisiaj w drugą stronę. Stanęłam na środku skrzyżowania i nie wiedziałam, dokąd mam iść. <laughs> Nie wiedziałam, dokąd mam iść. Popatrzcie, jak pięknie przed wschodem słońca. Nie wiem, co to jedzie i zakłóca. Pociąg? Gdzieś jakiś ciężki sprzęt na drodze. Paw nie woła, ani pawica. A dzisiaj naprawdę, kochani, dzisiaj krótko, bo, bo jak wpadnę znowu w proces rozmyślania. Wczoraj mówiłam króciutko, spojrzałam na, na całość filmu czterdzieści minut. Nie wiem, kochani, co mówić, po prostu. Idę, żeby zrozumieć siebie i to doświadczenie, które się pojawiło w środę rano. Piątek.
Szesnasty dzień, szesnasty. Pewnie dzień taki skłaniający do rozmyślań Małgorzatę. Dokąd idę? Nie wiem, może znowu mnie ciągnie pod tunel, żeby sobie po prostu podać dawkę radości. Będzie, zapowiada się bardzo piękny dzień. Na niebie, o tak, kochani, czyściutko, na niebie jeszcze księżyc. A ja gdzieś podążam w stronę tego słonka. Dzień dobry. Podążam w stronę tego słonka i pytanie, które dzisiaj się ciśnie od rana. Co chce mi to doświadczenie pokazać? Czemu mnie tak doświadcza? Dlaczego mnie tak doświadcza? Tyle dotknięć. Tyle dotknięć. Kochani, naprawdę głębokich dotknięć. I tak właśnie, kochani, wyglądają te minione, wyglądały czterdzieści osiem godzin. Właśnie, właśnie tak. Właśnie tak. Trzeba trochę radości, trzeba trochę, trochę, trzeba temu pozwolić, kochani, żeby to wybrzmiało, wybrzmiało. Po prostu musi to wybrzmieć, bo inaczej nie, nie, nie można przejść nad czymś do porządku dziennego, kiedy emocjonalnie gdzieś tutaj jest mocno. Idę przy równiutko przyciętych tujach. Równiutko, równiusieńko. Na zielonym tle Małgorzata mogłaby się położyć. Idę szukać radości dzisiaj, kochani. No i co? I teraz każdy, kto, kto dobrze słucha, powie, a gdzie ty leziesz szukać tej radości? Ona jest tu, w środku. Silniejszy jest ten stan e, smutkowy, smutasowy, który zakłóca tę wewnętrzną radość.
Bawiłam się wczoraj mentalnie z moją najnowszą mandalą, z dwoma motylami, gdzie, gdzie ta harmonia i równowaga wołały mnie, abym, abym stanęła pośrodku tego smutku i tej radości, żeby wyjść do siebie trochę inaczej. A że jestem taki wrażliwiec, to każde zdjęcie, które wczoraj robiłam, mi się nie podobało, bo w oczach jest smutek. W każdym zdjęciu, które wczoraj zrobiłam, był smutek w oczach. A mój tunel płonie, już płonie. Jednak mnie dzisiaj znowu kieruje do tunelu. Tam to światło jednak, to złote, daje tę radość. W każdym cieniu można odnaleźć światełko. Ja idę dzisiaj z moim cieniem, kochani, idę z moim cieniem pod wiadukt. Popatrzcie, jak woła. Jak woła mnie to światło, żeby przejść po raz kolejny przez tunel i powiedzieć: jestem wolna, jestem wolna. Porozmawiać ze smutkiem. Co mi dałeś, smutku? Jaka część mnie, jaka część mnie ulega teraz transformacji? Poddaje się transformacji. Kuropatwa jakaś na polu. Jakiś dziwnie duży ptak. To na pewno nie paw. Ale jakiś duży ptak sobie tutaj chodzi. Czy to paw? Czy to nasza pawica? To są te niespodzianki, których się nie spodziewamy. Tak to paw. Tak to paw. Ale mam dreszcze. Dziękuję Ci, Pawiu, za informację. Dziękuję za informację.
Zobaczcie, jak czasami jest, ciągnie nas w jakieś ścieżki, w jakieś drogi, w jakieś nieznane miejsca. To znaczy, to są znane mi, mi miejsca, ale, ale miałam iść w tamtą stronę, w tamtą, w tamtą, w tamtą, o tam, gdzie kieruję teraz. Tam, tam daleko miałam iść. Tam, w tamtą stronę. Ale tutaj przywołała mnie pawica, która dzisiaj w ogóle nie skrzeczała, absolutnie nie skrzeczała. I tam woła mnie to czerwone światło, bo tam już pomaleńku wstaje słońce. Idę trochę bliżej. Wyłączę teraz, idę bliżej i zobaczę, czy to jest rzeczywiście pawica. No ale tak, no nie może być nic innego, jak to jest pawica. Mam teraz dylemat. Iść do tunelu, czy wleźć w pole i iść do pawia? Tak, to ona. Pawica. Złoto-niebieska. Zapytałam się wszechświata tydzień temu o coś i postawiłam mu pytanie. Jeżeli w moim ogrodzie znowu będzie paw, to znakiem tego mam zrobić to coś, o co zapytałam. A ona idzie w kierunku mojego ogrodu. Może właśnie ta odpowiedź nadchodzi. Ona ma tutaj wyżerkę. Wczoraj też znalazłam tyle rozsypanego ziarna. O, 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 o. O, popatrzcie, ile tutaj jest. Ile tutaj jest dobroci dla ptaków. Chodź, pawiu, w tą stronę. Ona idzie w tamtą. Ale jest na naszej ścieżce dzisiaj paw. I można się, kochani, ucieszyć na drodze. Tak po prostu można się ucieszyć na drodze. Idzie, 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 idzie w tę stronę, idzie, idzie. <clears throat> Wracaj. O tak, chodź, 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 kochana. Dziękuję ci bardzo. Chodź, chodź, a ja poczekam. Poczekam na ciebie. <clears throat> Moja letnia transformacja nie polega też na tym, kochani, żeby chodzić kilometrów nie wiadomo ile. Letnia transformacja moja polega na tym, żeby umieć być. Umieć być z tym, co się pojawia. Umieć być w doświadczeniu. Umieć być w uczuciu, w emocji, w tej energii, która się dzieje dla mnie, we mnie.
To są naprawdę takie filmy, które nie wymagają nawet komentarza. Bo jak można skomentować czyjś środek, czyjeś doświadczenie, czyjąś energię? To jest film, który może rezonować z wami, a nie musi. Jeżeli rezonuje, to jest to też wasze, kochani, też wasze. I to też nie podlega komentarzom. Absolutnie nie podlega komentarzom. Bo wszystko to, co się dzieje w nas, jest nasze. Z jakiegoś powodu wydarzyło się dla nas. A mój paw coraz bliżej. A ja chcę wejść do tunelu. Coraz bliżej. Chodź, Pawiu, chodź. I gdybym poszła dzisiaj ulicami mojego małego miasteczka, pewnie bym go nie znalazła. A ona się tam kudłaci w tym ściętym zbożu. Dookoła mnie roznosi się zapach jeszcze chyba tych lip, bo pachnie przepięknie. Popadało troszeczkę, wszystko dookoła jest mokre, a ja już prawie, że w tunelu. Niebieskie auto! Niebieskie auto, czyli mów, Małgorzata, mów. Mów, niech twoje słowa dotkną mnie. Mów, niech wszystko będzie takie nowe. Mów, po prostu mów. I mój wzrok teraz pomyślał sobie o wczorajszym napisie i już byłam tam na ścianie. Jutra nie ma. Nie ma, więc trzeba się cieszyć każdą chwilą. Nie ma. Idziemy w stronę słońca. Iść, ciągle iść w stronę słońca. W stronę słońca, aż po horyzontu kres. Być, ciągle być w tej podróży. No daje mi ten tunel takie ukojenie, kochani, i tę radość wewnętrzną.
Po prostu daje mi radość. Tak daleko nie odchodzę. Jeszcze nie łączę tych brzegów dwóch, bo patrzę, gdzie pawica. Gdzie ta nasza pawka? Hej, pa, a pawka coraz bliżej. Pawka coraz bliżej. Coraz bliżej radości ta pawka, kochani. Ale fajnie. Ale fajnie. Mamy dwa w jednym. Mamy tunel i pawia. No takiego szczęścia naraz. Zobaczcie, jak może, jak może się rozradować oko, jak się może pojawić błysk. Z takiej perspektywy jeszcze nie nagrywałam, że mam ognisty tunel w kadrze. Przepięknie, przepięknie. A teraz się samochody rozbujały, bo to w pół do szóstej. Jak ktoś na szóstą do pracy, to będą teraz jeździć w tej z powrotem. A to dzisiaj piątek. Rozpoczyna się weekend, więc, więc i ruch. Więc i ruch. Ślicznie. Tak, może jakieś zdjęcie by się udało zrobić. Nie zawsze tak jest, jakby się chciało. Kochani, odwrócę chyba na pawia, bo on się zbliża do ulicy. A jak będę szła o tak, to będziemy widzieć i tunel, i za chwilę będziemy blisko pawia. To ja zaraz wrócę do tego tunelu, żeby pobyć, żeby dotknąć tego światła tak namacalnie, żeby wejść w ten ogień i żeby coś się zmienić. Ale teraz dogonimy pawia, bo on już tutaj blisko. Jest ode mnie jakieś dwadzieścia metrów. A ja będę cichutko. Chyba że go wystraszy jakieś auto. Hej, pawico, hej, pawico, nie uciekaj. Już odwracam w stronę pawia. Właśnie przyjechał autobus i kierowca podniósł mi dwa kciuki do góry, puścił kierownicę i, i bardzo szeroko się uśmiechnął. Czyli gdzieś wzbudziłam ja i ta pawica w nim radość. Ona ucieka, bo ona boi się tego, tego hałasu. Chociaż ona jest taka przyzwyczajona do różnych rzeczy. O, mam ją tutaj trochę bliżej. Mogłabym wejść w te łęty, ona zaraz wejdzie w buraki. Poszła ty w buraki, no nie idź w buraki, przychodź tutaj do nas. Wczoraj lis, dzisiaj paw. Nie sprawdziłam tego liska. Ona idzie w buraki, wariatka idzie w buraki, żeby się schować.
Jak myślicie, wejdę w pole, czy nie wejdę? A może zaryzykuję, zanim mi ucieknie w buraki? Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Chyba jednak wygra tunel, bo ona, ona jak ten struś pędzi wiatr, po tych łętach leci bardzo szybko. Może wróci. Jeżeli ma z nami być blisko w kadrze, to będzie. Chyba jednak wygrał ten płonący tunel, dopóki jeszcze nie ma tyle aut. Dopóki jeszcze wszystko śpi. Pan kierowca tego autobusu to już mnie zna. Ja już omijam przystanek, bo on za każdym razem się zatrzymuje, jak ja tam stoję przy znaku. Pawica idzie w drugą stronę. O, tam jest. O, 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 o tam. No jeszcze chodzi cały czas miedzą. Miedzą, raz górą, raz doliną. Ale może wyjdzie na drogę. Chociaż ma tutaj wyżerkę. Nie wiem, co jedzą pawie. Też nie sprawdziłam, co jedzą pawie, no ale skoro to ptak, to na pewno ma coś z ziarnami i z trawką wspólnego. No i mi zniknęła z oczu, a nie, jest. Jest. Idę krzyknąć sobie pod tunel. I, i, ale pachną, pachną lipy. Tak stałam przy tunelu, zastanawiałam się, co to pachnie, a przecież to lipy pachną. O kurczę. Pachną, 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 pachną lipy. Zapachu lipy trochę dla was. Zaraz mi słonko ucieknie z tunelu. Tak. Tak to jest, jak człowiek ma rozdwojenie. Trochę tu, trochę tam. Trochę tu, trochę tam. Ajku. Idziemy do tunelu. Ja idę do tunelu. Koniec rozmyślań, koniec filozofowania, Małgorzato. Idź po radość. Otwieraj serducho i szukaj radości. Lżej mi się... <clears throat> Mówię tak, nie będę nagrywać, ale jest mi lżej, jak mówię. Jest mi lżej, jak mogę się wygadać. Jest mi lżej, jak mogę... Mogę do was mówić po prostu, bo wydaje mi się, że mówię sama do siebie, patrząc w tę kamerę.
Niby nikogo dookoła mnie nie ma, a tyle się dzieje, tyle jest. Tyle jest energii, tyle jest emocji, tyle jest spojrzeń, które, które czuję na sobie. Zawsze mogę podjąć decyzję, że tego filmu nie nagram, albo nagram i nie udostępnię. I te piątki, te siódemki, i te siódemki, i te siódemki. I taki zawsze dylemat po prawej czy po lewej, ze słońcem czy z cieniem, między złotem a niebieskim. Kochani, uwalnia się cały czas ta czakra. Jak macie coś, co was gniecie, to stańcie chociaż przed lustrem i patrzcie sobie w oczy i mówcie, po prostu mówcie, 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 bo to uwalnia, niesamowicie uwalnia, zwalnia, zwalnia ciało z tych blokad, zwalnia. A jeszcze jak tak stanę sobie w tunelu i mogę słyszeć, jak mój głos odbija się echem po ścianach, po kopułach. Wow, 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 echo, echo, odpowiada mi, ale pięknie dzisiaj ze mną rozmawia. Uwalniam, uwalniam, uwalniam. Wolność, radość, miłość, szaleństwo. Pięknie. I tak lubię właśnie tutaj być. Tak właśnie, kochani, wyglądają moje transformacje. Ja śpiewam, a echo mi odpowiada. Ale dzisiaj jest takie mocno słyszalne. Wow. Ta akustyka mojego wiaduktu pod moim wiaduktem jest właśnie tak. Właśnie tak. I pawica przyszła na tę stronę. <laughs> Przyszła. Jeszcze sobie tutaj pobędę. Zrobię sobie połączenie, przejście przez tunel. I pawica też przechodzi przez jezdnię. Zaraz wam pokażę. Czyli nie przez jezdnię. Jest na tej stronie co ja, ale już przy jezdni. Jest trochę daleko już, ale O, widzicie? Ten kuperek z tyłu, to czarny, ten czarny punkcik na jezdni, to ona polazła. Jak ja zostanę tutaj, to ona, ona mi zniknie. Ale to nic, może ją dogonię. Jak mam ją dogonić, to ją dogonię. Jak się czegoś bardzo pragnie, to się po prostu materializuje. No i co, uciekasz? No, wystraszyłam ją. Jestem za blisko. Ale mówią, że jak się czegoś chce, to się ma. Jestem po prostu za blisko. A ona tam, piękna na górze. A ja wracam powoli moimi ścieżkami. Może jeszcze popatrzę trochę na pawia. To dzisiaj, kochani, tym kolorowym akcentem powiem wam do jutra. Mój kolorowy akcent ani w prawo, ani w lewo. A ja stoję i patrzę. A mój kolorowy ptak siedzi. To do jutra, kochani. Ja jeszcze pójdę śladami pawia. Zobaczę, gdzie mnie dzisiaj doprowadzi ten kolorowy ptak. Do jutra w takim razie. Po raz kolejny mówię już wam do jutra. Ale tak czasami tyle jeszcze pięknych miejsc się pokaże, że trudno tak całkiem powiedzieć do widzenia. A ona zmierza dzisiaj gdzie? O, jeszcze do parku ma kawał drogi. Ona mnie prowadzi do gołąbka.